Dzień dobry, shalom, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem znajomy Zajączka, chciałem powiedzieć Hearts of Iron, nie, ani Europka też nie, ani Total War, Age of Empires 4, łapek w górę, soczysty komentarz. Kolejna misja z kampanii normańskiej, już właściwie angielskiej, można by tak naprawdę powiedzieć, chociaż teraz walczymy o Normandię tak naprawdę, z naszym starszym braciszkiem Robertem. My jako król Henry ruszyliśmy na podbój Normandii. Taka tam mała kłótnia w rodzince, tam troszeczkę żbiczków randomowych wokół ginie z racji tego, że dwóch braci ma sprzeczkę, także wszystko pozostaje <laughs> w rodzinie. Oho, podoba mi się ten szturm.
Determined to claim Normandy and capture his brother, Duke Robert, King Henry besieged the castle at Tinchebray.
<laughs>
But the direct assault on the formidable stone castle was failing.
No co ty nie powiesz?
Unable to breach the towering walls, the king devised a new plan to capture his brother.
Ale on ma długiego patyka na koniu. <laughs> Masakra, ale długa ta kopia.
Henry would force Robert to defend his lands from attack by razing the villages of Martigny and Fresnes.
O nie, nasi się wyrąbali wszyscy. Martigny and Fresnes. Trzeba złupić wrogie wioski, aby wywabić obrońców z zamku z fortyfikacji, także uczynimy to w tym momencie. Jak graliśmy na streamie, przechodziliśmy tę misję na najwyższym poziomie trudności, to była pierwsza misja, z którą de facto mieliśmy problem. Jest gigantyczna różnica w poziomie zachowaniu przeciwnika, komputera. Raz, że wydaje mi się, że ma mniej tych jednostek, a dwa i co najważniejsze, że nie jest tak agresywny. Poprzednią misję, gdzie atakowaliśmy te miasto Baye, nie? Gdzie był ten zamek, to na najwyższym poziomie trudności, jak my zajmujemy tą wioskę, to przeciwnik po chwili zaczyna nas atakować dosłownie falami, to my się bronimy, a nie on. Także śmiesznie jest. Dobra, musimy spalić tą wioskę do cna. Do cna musimy spalić tę wioseczkę, także no niestety bywa. Tego żbiczka bym chciał sobie zachować jak najdłużej.
To goad Robert out of his stronghold, Henry's men would burn the village to the ground.
A ty upgrade'ujesz defensywę tych jednostek. Więc chciałem to zostawić na jak najdłużej, znaczy jak najczęściej go wykorzystać. Nie palcie wioski, tylko masakrujcie przeciwników. Nie biegaj w kółko, nie biegaj w kółko. Masakruj go. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo tu de facto jesteśmy ograniczeni, jeżeli chodzi o limit jednostek. A i też szkatułeczki z pieniążkami są nie bez powodu. Dobra, wszystkich wybiliście? Nie, to jeszcze tych trzeba wybić. Nie, ten scout musi przeżyć. Ten scout musi przeżyć. Nie zostaw palenie, potem będziesz palił. Najpierw pozbądź się garnizonu. No co za ludzie, no. Nie mogę z nimi. Po prostu nie mogę, no. Jak się uprą i zaczną... No, widzisz, że za tobą jeszcze walczą. Serio, przydałaby się opcja fokus na... Żeby najpierw sfokusowali się na tych... Na jednostkach przeciwnika, a dopiero potem zajęli się rubasznym plądrowaniem wszystkiego dookoła. Pozbierajmy też szkatułki.
To jest bardzo ważne, bo to jest nasz jedyny zarobek de facto. A teraz możecie palić, teraz możecie palić i plądrować wszystko dookoła. Dokładnie tak. O, cześć kapłan. Kapłan widzę, że trzyma troszeczkę pieniążków. Byłaby wielka szkoda, jakby ktoś ci to podebrał. Pójdziemy samymi łucznikami? Jep. <laughs> Hehe, Jerzyk. <laughs> Dobra, teraz pozbądźmy się jego łuczników. Cześć. Możecie rozstawić paliczki, bo kawaleria jedzie. Paliczki idealne. Kawaleria zginęła od samych paliczków i ta grupa łuczników, jak to Anglicy mają w zwyczaju, zmasakrowało, zanim cokolwiek do nich podeszło. Wygraliście kuferek złota. Brawo. A, dobra, pierwsza wioska Martinier, jak gdyby to po francusku ładnie powiedzieć, została wyzwolona. Tu jeszcze jest więcej ukrytych skrzyneczek, także trzeba wszystkie skrzyneczki zebrać, bo te skrzyneczki to de facto są... Ej, jeszcze jeden budynek zostawiliście. W szale plądrowania zostawiliście jeden budyneczek. Ja nie pamiętam już dokładnie, gdzie tu były rozlokowane. Wiem, że tam jeszcze u góry zostały skrzyneczki, ale gdzieś tu jeszcze więcej było poukrywanych. Dobra, mamy pierwszą wioskę złupioną.
Henry could buy reinforcements from nearby allies if he could procure the gold to pay them.
Pozbieraj mi jeszcze te pieniążki. O, i mamy dostęp do posiłków. Ja bym chciał rycerzy i ciężkozbrojną jazdę. To będzie mega potrzebne.
Henry sent gold to his ally in Maine.
Będzie mega potrzebne. Ty pozbieraj resztę pieniążków i dorzuć mi 5 spearmenów czy 20 archerów.
Received fresh reinforcements. Henry received word that Robert had sent him a fresh army to aid in defending his position at the castle.
Daj tych 20 archerów i piechotę resztę. Okej, czyli mamy 25 archerów, to się bardzo przyda.
Henry had to eliminate these new forces before they could combine with the garrison at Canterbury.
Ta misja nie jest prosta. Znaczy gramy na niższym poziomie trudności, <laughs> ale i tak nie będzie prosta. Chodź tutaj, ten zwiadowca jest mega ważny. Bo tu chyba powinny się pojawić posiłki, dlatego my się na nie przygotujemy, zanim polecimy dalej, bo jeszcze musimy tak, splądrować jedną osadę w Chę. Oho, idą posiłki. A, idą posiłki, dobra. Daj mi wszystkich łuczników. Chodźcie z przodu. Chodźcie z przodu, rozstawicie paliczki. Daj mi wszystkich łuczników za wami. Mhm. Wow, bo wy już lecicie. O kurde, ty, a my jak zwykle nieprzygotowani. A my jak zwykle nieprzygotowani. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Wy poczekajcie jeszcze, teraz możecie atakować. Wy też możecie atakować. Odpal umiejkę. Jazda może wjechać w nich, doskonale. Mam nadzieję, że paliczki nie działają friendly fire'owo na naszą jazdę. Możemy sobie przebić. Nie no, pięknie rozpiekani. Co prawda nie spodziewałem się, że tak szybko przyjdą. Przechwyciliśmy posiłki, które szły do tej twierdzy. Z początku misji. Mhm. Powinniśmy ich ładnie wytłuc. To jest lekka jazda, więc ta ciężka powinna sobie bez większych problemów poradzić. No i posiłki wroga zostały de facto rozbite. To jeszcze kilku jeźdźców próbuje uciec, ale te paliczki mocne są.
By eliminating Robert's incoming army, Henry had thwarted his brother's attempt at strengthening the castle's defenses.
Trochę łuczników straciliśmy. Kolejne wioski do złupienia. Byłaby wielka szkoda, jakbyśmy was minęli. Chodź, pieniążka potrzebuję. Zwiadowca żyje, bo on będzie mega potrzebny potem. Daj tego zwiadowcę. Nie, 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 bo włócznie, bo włócznie, włócznie, włócznie. Okej, kawaleria włóczni musi unikać. Mhm. Zbierzcie pieniążek, możecie spalić chałupkę.
Oho, dobra. Mamy przeciwników z kolejnej wioski, z, jak to było ładnie powiedziane, z Wchę, czy jakoś tak. Tylko nie chciałbym mojej kawalerii stracić, mojej ciężkiej kawalerii będzie niesamowicie potrzebna na ostatni, na final battle. Nie, zwiadowcy też nie możemy stracić, żyj! Żyj, zwiadowco! No i straciliśmy zwiadowcę. To jest troszeczkę problematyczne, ale poradzimy sobie z tym. Daj jazdę na łuczników. Mhm. Wy też możecie wziąć udział w tej bitwie, nie musicie tam z tyłu stać, możesz podejść. Okej, więcej pieniążków. Wiem, że mogłem kupić za setkę golda Alana of Brittany, ale bym chciał więcej jazdy, zdecydowanie. Spalcie to. No nie fajnie, że straciliśmy tego zwiadowcę. Właśnie specjalnie go strzelałem z tyłu, żeby przeżył, a on specjalnie się wyrąbał. I palimy teraz całą wioseczkę poza jednym budynkiem, bo trzeba będzie się dobrze rozstawić. O, proszę bardzo, skrzyneczka w lesie sobie stała. Ej, bez tego jednego... O, tu jeszcze są skrzyneczki, pozbieraj wszystko. Został jeden budynek, świetnie, także tak, cała armia. Rozstawiamy się na tym wzgórzu, będziemy się na tym wzgórzu bronić. Chodźcie tutaj, cała armia jak się tutaj rozstawi. Wiem, że tam została jeszcze jedna chałupa, ale specjalnie zostałem, żeby nie striggerować ich i nie wyciągnąć tej armii z miasta. Bo ja jeszcze tutaj poszukam, czy nie ma więcej skrzyneczek. I jeszcze patrzcie, jedną skrzyneczkę znalazłem i dwóch łuczników zagubionych. O, 100 dukacików, dobra. Ty zaraz mi spalisz ostatnią chałupę. Ile mamy pieniążków? Mamy 800 pieniążków, to możemy jeszcze wziąć jeden oddział ciężkiej jazdy, ciężkiej piechoty. I pytanie, czy my chcemy 20 archerów, czy 5 archerów, 5 spearmenów? Wiecie co, weźmiemy... Wiem, że to jest 20 łuczników, ale główna armia, ta ostateczna, ma bardzo, bardzo dużo ciężkiej jazdy, więc nie wiem, czy tych 5 spearmenów nie będzie lepszych. Bo mógłbym de facto 3 albo 60 łuczników. Nie, nie 60 łuczników. 20, to zróbmy może tak i tak, o. Zróbmy może tak i tak i mamy 25 i tych.
Henry's ally in Bayeux sent reinforcements in exchange for gold.
Nie wiem, czy nie za dużo łuczników. Ale w sumie gramy Anglikami. W sumie gramy Anglikami. Dobra, chodźcie. I ty zaraz będziesz mógł palić. Dlaczego ja tak mówiłem, że jest potrzebny zwiadowca? Ano dlatego, że ta duża armia jest ogromna. Ta duża armia jest ogromna, tak wiem. Jest ogromna i jest spasiona ciężką jazdą i ciężką piechotą. Dlatego ten zwiadowca był mi po to potrzebny, żeby część armii odciągnąć, zbejtować, podzielić ich siły na pół i tą armią rozbić połówkę, a potem dobić drugą połówkę, ale niestety jak zwykle zając zamębił i stracił, więc spróbuję bez tego zwiadowcy. Może się uda. Chłop sobie ewidentnie nie radzi z paleniem tego domku, także mu troszeczkę pomożemy. Troszeczkę więcej ciężkiej jazdy. Dzień dobry. Spaliliśmy ostatnie domostwo w Wchenę. Właśnie, teraz tak, jazdę ustawiamy tutaj w lesie. Będziemy bronić się na tym wzgórzu. Znaczy high ground tu nie ma większego znaczenia.
At the hands of Henry's army, the village of Fresnes was in ruins.
Dokładnie, wszystko zniszczone.
Henry's provocation had paid off.
Okej, i mamy posiłki, znaczy mamy główną armię Robercika, naszego kochanego braciszka.
Robert finally emerged from the castle to face his brother in open battle.
Ja bym chciał odciągnąć, jak widzicie, sporo tego, dużo ciężkiej jazdy. Właśnie tą ciężką jazdę i tych ciężką piechotę chciałem odciągnąć, a włócznicy i miecz, włócznicy i łucznicy najlepiej jakby się rozbili o naszą armię przygotowaną tutaj, ale zobaczymy. Okej, przeciwnik ruszył. Spróbujmy. No zwiadowcą byłoby dużo łatwiej. Przede wszystkim on jest chyba ciut szybszy. A nie jestem pewien i na pewno ma dużo większy zasięg widzenia, więc wie, co jest przed nim. Natomiast ciężka jazda, dobra, może więcej wytankuje, ale nie wiem, czy cała armia za mną idzie, czy tylko połowa. Także, kurde, może to się nie uda. Dobra, wiecie co, pozwólmy po prostu nas zaatakować. Skautów przodem posłuchaj. Chociaż ciągnięcie tą jego ciężką jazdę prosto pod nasze paliczki łuczników. Jazda jest schowana z tyłu, ona będzie atakowała dopiero jak łucznicy wroga będą. No właśnie, tu jest piękny ostrzał. Dzień dobry. Dzień dobry. Właśnie, pięknie, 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 panowie. Rzuć ich do ataku. Dobra. Rzuć ich do ataku. Kawaleria teraz. Kawaleria na jego łuczników. Doskonale. Daj Henryczka, Henryczek busty do ataku. Dobra, rozlać się, rozlać się, walczyć. Kawaleria szarża, szarża na jego łuczników, doskonale. Piękny kociołek, o Jezus, jaki piękny kociołek wyszedł. Doskonale, doskonale. Teraz trzeba wszystkich wybić. Łucznicy odcięci. Perfekcyjnie skontrowany, perfekcyjnie. Została mu jeszcze jakaś ciężka jazda. Został tylko Robercik, który walczy z hordą włóczników. Jeszcze przy paliczkach się męczy. Tak naprawdę dużo nie straciliśmy, jak tak patrzy. Mamy całe 34. Pięknie to rozbiliśmy, pięknie, perfekcyjnie. Na najwyższym poziomie trudności faktycznie trzeba było troszeczkę się pomęczyć i rozdzielić mu tę siłę, a tu wyszło nawet bez tego. No nie, no, to jestem już nie tylko mistrzem Hoja, Europy, Teleborów, ale już Age of Empires. Już Age of Empires jestem mistrzem. Ten tu jeszcze się dopiero co przewracał. Piękne zwycięstwo. Piękne i miasto się poddało bez walki. Robercik, nasz braciszek kochany.
King Henry's tactic of luring Robert into the open had worked.
<laughs> Zbagowali się, nie weszli do miasta. Okej. To Robercik był pojmany, jakby dobrze się przyjrzeliście.
Henry captured his brother, and Normandy was his.
I teraz ci chłopi taki troszeczkę nie wiedzą, co powiedzieć, zdezorientowani. Rycerze nasi panowie nie mogą się zmieścić przez bramę w swoich grubych, spasionych zbrojach. Oni powinni tutaj wjechać tą ścieżynką i pojechać dalej prosto. Ale nie wyszło. Musicie to sobie wyobrazić. Ej, dobre są te misje. Dobre są te misje, podoba mi się. Także co, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się w kolejnym. Cześć, trzymajcie się na razie. Elo.